Siemano, tu Dawit. Dzisiaj chciałem pogadać o tym, jak możecie zwiększyć swoją moc jakby w ćwiczeniach, albo po prostu się schłodzić w ciepłe dni, albo po prostu, albo się nawet ocieplić w zimne dni, czy no po prostu co chcecie, nie? Po prostu zwiększyć, zmniejszyć temperaturę ciała podczas ćwiczenia, czy po prostu podczas lata albo zimy. To już zależy od was, do czego tego użyjecie i zaraz wam przedstawię. I nie chodzi tutaj o ciepły prysznic czy o coś takiego, nie? Chodzi tutaj o coś innego i zaraz wam wyjaśnię. Więc już bez zbędnego przedłużenia zaczynamy. Więc na początku wam wyjaśnię, jak w ogóle się o tym dowiedziałem. Więc oglądałem po prostu podcast od Andrew Hubermana. To jest taki naukowiec po prostu z USA chyba. Nie wiem, gdzie on dokładnie mieszka, czy tam gdzie on pracuje. Ale po prostu no, mówi po angielsku, nie? <laughs> Więc potem to jakby na tej podstawie to jakby myślę, że mieszka w Stanach, pracuje w Stanach, nie? Ale po prostu chodzi o to, że on powiedział coś takiego, że tutaj, na dłoniach, dokładnie w tym miejscu jest taka jakby gładka skóra, w sensie jakby nie chodzi o to, że jest dosłownie gładka, tylko po prostu ona się tak nazywa, nie? On się po angielsku nazywa glabrous skin, jak to przetłumaczyłem, to jest gładki. Jeszcze jest ta skóra tu gdzieś na twarzy i na dole stóp, nie? Na jakby, wiecie, no na dole stóp po prostu, tam gdzie jest, z tej strony, gdzie jest pięta, nie? I co jest ciekawe w tej właśnie skórze, jest to, że macie jakby trzy komponenty na przykład w normalnych, nie? Na przykład tu są chyba, nie pamiętam jak to szło, ale coś tam było żyły chyba, tętnice i coś takiego. Nie pamiętam dokładnie, bo no teraz wam po prostu tego nie powiem, bo nie pamiętam, ale powiem wam po prostu najważniejszy koncept. I tutaj na tej gładkiej skórze, czyli tu, tu i na stopach, na dole stóp <laughs> macie tą właśnie skórę i z niej ciepło albo zimno po prostu bardziej szybciej się rozchodzi w organizmie i to chyba 10 razy z tego, co nawet pamiętam, więc po prostu możecie tego użyć, żeby się schłodzić, żeby się rozgrzać, czy żeby się po prostu, nie wiem, schłodzić na przykład na treningu. I co jest ciekawe, to był podcast o właśnie jak sprawić, że po prostu wasz trening będzie 3 razy mocniejszy i 3 razy po prostu lepszy. I właśnie tutaj używali takiego, właśnie pokażę wam na podstawie mojej butelki, mieli takie coś, bez zakrętki było coś takiego, patrzcie, takie coś i po prostu to było takie urządzenie elektryczne, nie? Jak tego dotykaliście, to się robiło zimne, nie? Jakby zimniejsze po prostu. Tego dotykaliście, to się robiło zimniejsze, nie? To się świeciło i to było właśnie takie urządzenie do właśnie chłodzenia dłońmi, nie? Bo Jakby gorąco jest, <laughs> ciepło po prostu zabija naszą jakby, zabija, jak to nazwać? Kurde, zabija nasze wyniki na siłowni, w sensie nie, że wyniki, tylko ile serii zrobimy na przykład, nie? Zabija naszą wydajność właśnie. Zabija naszą wydajność na siłowni i jeżeli wy użyjecie tego jako, jak to nazwać, jako przewagi, że po prostu będziecie się schładzać, to wtedy będziecie po prostu 3 do 4 razy więcej mogli zrobić powtórzeń. Był eksperyment, pamiętam, że mieli chyba pół godziny na robienie podciągnięć, coś takiego było. Albo godzinę, nie pamiętam już dokładnie, nie powiem wam teraz, po prostu nie pamiętam. I był jakiś gościu, co miał robić właśnie te podciągnięcia, nie? I robił bez tego, robił chyba 100 w godzinę, czy coś takiego, a zrobił właśnie z tym, to zrobił 500 czy 600, nie? Więc po prostu skok jest ogromny, ale nie wiem, jaki dokładnie był czas, nie pamiętam dokładnie tego, ale coś takiego to było, po prostu, bo to ogromna liczba i ogromna zmiana, nie? Możecie tego używać do wszystkiego dosłownie, możecie się tym ogrzać, możecie po prostu włożyć tą rękę pod ciepłą wodę, na przykład obie, tak po prostu, jak na łódeczkę, czy pamiętacie, możecie tak włożyć, żeby się ogrzać trochę po prostu. Wtedy będzie wam cieplej, co nie? Albo możecie się schłodzić, na przykład dając ręce pod zimną wodę. Nie powinna ona być jakby lodowata, bo wtedy jest po prostu... Nie powinna być lodowata, w sensie, jeżeli nie trenujecie, to może być lodowata, jakby ja tak robię. Często robiłem tak w lato, że po prostu chodziłem, dawałem to ręce pod lodowatą wodę i wracałem, nie, do komputera, po prostu było tak gorąco, że się nie dało wytrzymać, nie? Ale co jest ciekawe, to na treningu już nie możecie mieć lodowatej wody. I wtedy pomyślicie czemu, no przecież jest tak gorąco i po prostu trzeba się schłodzić, nie, i tak dalej. Ale tutaj chodzi o to, że jeżeli trenujecie pod hipertrofię i pod siłę, czyli w sumie po prostu trenujecie na siłowni, to po prostu jeżeli jakby schłodzicie się od razu po treningu albo na treningu, to po prostu wasze mięśnie jakby się skurczą, czy nie wiem jak to powiedzieć, skurczą się i nie będą rosnąć bardziej, nie? Więc stracicie trochę jakby waszych po prostu wyników na siłowni. Bo po prostu wasze mięśnie, nie wiem czy to tak jest, ale ja po prostu <laughs> tak myślę, że tak jest, że po prostu mięśnie się kurczą przez to i po prostu przez to nie rosną, nie? Bo nie mają na przykład miejsca, albo po prostu nie wiem co. I dlatego powinniście, z tego co pamiętam, to ten właśnie doktor, on mówił, że temperatura powinna być lekko jakby zimniejsza, czyli tak o 2-3 stopnie. Myślę, że tak od 2 do 5 stopni, coś takiego powinno być.
Temperatura wody albo po prostu tego, w którym jakby będziecie chłodzić ręce, powinna być to właśnie 2 do 5 stopnia zimniejsza niż tak jak zaczynaliście, czyli wchodzicie na siłownię i załóżmy macie na przykład, wasza temperatura ciała to 36 stopni, co nie? No to ten właśnie chłodzik czy woda powinny być nastawione na załóżmy 31 albo trochę zimniej nawet, nie? Może być na przykład 10 stopni mniej, może być 26 na przykład, nie? Zresztą zależy od waszego, ale tak myślę, żeby nie przekraczało właśnie tych 10, bo to jest taki dobry zasięg, myślę, albo po prostu nie wiem, przynajmniej tak mi się wydaje, że tak powinno być. Możecie stosować, na przykład możecie iść zrobić teraz serię pompek bez tego, zobaczyć ile zrobicie na przykład i zrobić jeszcze jedną serię, a potem zrobić właśnie jedną serię, pójść zamoczyć ręce i znowu serię, nie? I zobaczycie po prostu jak to działa, nie? Także no. Dzięki bardzo za oglądanie, jak wam się spodobało i będziecie używać chłodzenia rękami, żeby po prostu wystrzelić swoją jakby wydajność na siłowni, to super. Jeżeli nie, to polecam, bo naprawdę to jest ogromny skok. I tyle, nie? Także no. Jeszcze raz dzięki bardzo za oglądanie. Jakbyście chcieli, to możecie tam się umówić na spotkanie na dole. Macie tam linka, po prostu wybieracie sobie godzinę i po prostu ja tam przychodzę, mówię wam jakąś poradę, czy pomagam wam z waszym problemem i tyle, nie? Także no, jeszcze raz dzięki bardzo i do następnego. Cześć.